Cześć, a w naszej ofercie pojawia się nietuzinkowy Ford Kuga z 2019 roku. Samochód w kolorze Stealth Silver i w specyfikacji ST Line X. Samochód pochodzi z naszego salonu i został pozostawiony w rozliczeniu za kolejnego Forda Kugę. Do samochodu posiadamy kompletną dokumentację. Samochód był eksploatowany przez seniora. Oczywiście był garażowany. Kuga posiada swój indywidualny, mocny charakter, ponieważ jest napędzana dwulitrową benzyną o mocy 230 koni mechanicznych. Dodatkowo posiadamy napęd na 4 koła oraz automatyczną skrzynię biegów. A z przodu światła biksenonowe, halogeny, czujniki parkowania. Jako opcje zostały zamówione aluminiowe 19-calowe felgi, relingi dachowe oraz przyciemniane szyby w tylnej części nadwozia. Do samochodu mamy bezkluczykowy dostęp. W lusterkach znajduje się system BLIS, czyli system monitorowania martwego pola. A w środku centralny zamek, elektrycznie sterowane lusterka, które są składane, elektrycznie sterowane szyby przód i tył. Fotel kierowcy regulowany na wysokość. Welurowa tapicerka z czerwonymi dodatkami i skórzanymi wstawkami zarezerwowana tylko dla wersji ST Line. Automatyczne światła. Wielofunkcyjna sportowa kierownica, a w niej sterowanie zestawem głośno mówiącym, komputerem oraz tempomat. Tempomat oczywiście jest adaptacyjny. Łopatki zmiany biegów, system utrzymania pasa ruchu. No i ten przebieg. W chwili obecnej samochód ma przejechane równo 40 tysięcy kilometrów. Przycisk start. Multimedialny system Ford Sync. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja. Podgrzewane przednie fotele, podgrzewana kierownica. Oczywiście podgrzewana przednia szyba. Samochód posiada system wspomagania parkowania, to znaczy, że potrafi sam zaparkować. Z tyłu trzymiejscowa kanapa wraz z podłokietnikiem i uchwytem na kubki. Tylnymi nawiewami i gniazdem 230 V, na przykład na laptopa. Pomiędzy przednimi fotelami znajduje się podłokietnik wraz ze schowkiem, rzut na kokpit i ciekawostka, podsufitka w samochodach o specyfikacji ST Line zawsze jest czarna. A z tyłu czujniki parkowania oraz kamera cofania. Tylnia klapa otwierana elektrycznie na tak zwanego kopniaka. Duży bagażnik. W dnie bagażnika mamy koło zapasowe dojazdowe. Tylnie oparcia foteli są dzielone. I jeszcze rzut oczyma pasażera. Samochód niewątpliwie skierowany do osób, które cenią sobie charakter i indywidualność. Na samochód wystawiamy 12-miesięczną gwarancję. Serdecznie zapraszamy. Cześć!